Myślałem, że tej nocy nic już nie pójdzie dalej. Że kaseta ojca była ostatnim ostrzeżeniem. Ale ona pojawiła się znowu. Stała na schodach do piwnicy, nie tak jak wcześniej. Tym razem miała za plecami skrzydła, długie, ostre, postrzępione, jakby wyrwane z czegoś, co spadło z nieba i przeleżało 30 lat w ogniu. Czerwone, tętniące, jak żywe. Kiedy ruszyła w moją stronę, powietrze w piwnicy zgęstniało tak mocno, że miałem wrażenie, że oddycham krwią. Chodź, pokażę ci miejsce, gdzie wszystko się zaczęło. Jej głos był miękki, ale pod nim drżało coś nieludzkiego. Coś, co nie uczy się słów, tylko je pożera. Gdy wyszliśmy z piwnicy do domu, świat zaczął się psuć. Ściany, które pamiętałem od dzieciństwa, zaczęły puchnąć czerwienią, jakby farba żyła, jakby oddychała. Tam, gdzie stawiała stopę, gips pękał i spływał w dół jak świeży mięsień. W jej obecności tlen zmieniał kolor. Podążałem za nią, choć każdy krok bolał. Choć wiedziałem, że to wszystko prowadzi mnie tam, gdzie nigdy nie miałem wejść. Zaczęło. Wyszliśmy do ogrodu. Tam, gdzie zwykle były chwasty, nagle pojawiły się róże. Wszystkie czerwone, wszystkie otwarte, wszystkie jakby krwawiły.